Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. A dzisiaj, ponieważ jestem użytkownikiem pompy Mitsubishi ECODAN w wersji Zubadan, grzejniki, zasilanie stu procent grzejniki, to chciałem przedstawić jedną z największych zalet tej pompy, czyli system autoadaptacji. Na zdjęciu teraz widać pokojowy sterownik Mitsubishi, który współpracuje z pompą ciepła. Na nim ustawiać możemy temperaturę w pomieszczeniu, jaką chcemy, żeby było, w tym oraz możemy też wymusić parę innych rzeczy, jak tryb wakacyjny czy, czy dogrzewanie ciepłej wody, ale jest to prosty sterownik radiowy, który, którym możemy ustawić temperaturę, ale przede wszystkim on czyta temperaturę, jaka jest w pomieszczeniu i daje w sposób ciągły informację do pompy ciepła. Tak jak teraz widać na załączonym zdjęciu, temperatura nastawiona jest dwadzieścia stopni, osiągnięta dwadzieścia jeden. I tutaj w logice pompy wybrane jest właśnie sterowanie poprzez czujnik temperatury pomieszczenia. I to jest to, co potrzebne jest do tego, aby system autoadaptacji zadziałał, mógł być załączony. Ta pompa w tym systemie będzie pracowała z, z logiką, która ma zapewnić nam temperaturę, jaką nastawiliśmy na regulatorze, na sterowniku. Ma to nam zapewnić przy najmniejszym wydatku energetycznym, czyli będzie pompa starała się osiągnąć cel, grzejąc jak najniżej. Tu w tej chwili pokazany jest taki wybryk, że wystrzeliła gdzieś w górę, ale to jest związane z tym, że w tym czasie była załączona ciepła woda użytkowa, grzanie, a ciepła woda, wiadomo, ma wyższy parametr. E, tutaj sobie widać, skaczą troszeczkę, te, ta pompa skacze, więc ona szuka tej temperatury, jaką mogłaby wyprodukować pompa, czyli na zasilaniu, i żeby osiągnąć ten cel. Podczas tego, kiedy, pomp, kiedy były te wykresy robione, na zewnątrz jest temperatura w granicach sześciu stopni, więc pompa no miała już co robić. Dom nie jest średnio ocieplony, więc to nie jest tak, że nagrzeje do dwudziestu jeden stopni i to wszystko trwa. Raczej są ubytki.
Więc naprawdę ta pompa uczy się tego domu, stara się pracować na najniższym parametrze i to są oszczędności, jakie daje właśnie ten system autoadaptacji. Także jeżeli Państwo nie wiecie, dlaczego Mitsubishi ECODAN, to jest to jeden z tych powodów. O, po prostu ta pompa oszczędza pieniądze. Ja mam, tak jak powiedziałem, zasilanie grzejnikowe. To jest bardzo istotne, aby ten parametr był niższy niż wynikający z krzywej grzewczej. A jeżeli ma być wyższy na chwilę, to chodzi o to, żeby to było tylko na chwileczkę i niech wraca do najniższego parametru, jakim może grzać. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, sprawdzone, polecone Nowato.